Ground control has lost communication with the craft. They fear something catastrophic may have occurred.
I've dreamt of this moment, the two of us teaming up.
I pray she's watching this.
We can only hope wherever he is, he's seen this.
Cześć, jestem Lucky i witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj pogadamy o pierwszym zwiastunie drugiego sezonu serialu Supergirl. Jest to pierwszy zwiastun, w którym widzimy jakiś materiał z drugiego sezonu. Serial ma swoją premierę za trzy tygodnie, tak więc do tego czasu na pewno dostaniemy coś więcej. Tutaj z kolei mamy taki pierwszy podgląd na Kal-Ela, zarówno w kostiumie Supermana, jak i w swoim naturalnym środowisku, jako reporter Clark Kent. W zwiastunie wyłapałem kilka rzeczy. Po pierwsze, statek kosmiczny ma jakiś problem i tutaj słyszymy dwa głosy narracyjne. Pierwszy z nich mówi: mam nadzieję, że ona to widzi, a drugi mówi: mam nadzieję, że on to słyszy. Oba głosy muszą pochodzić z dwóch stacji kosmicznych, jednej znajdującej się w Metropolis, gdzie, że tak powiem, urzęduje Superman, a drugiej w National City, gdzie mamy Supergirl. Tak sobie nad tym myślałem i wydaje mi się, że najbardziej logiczne byłoby rozbicie tego statku albo jego upadek gdzieś na pograniczu tych dwóch miast, co mogłoby spowodować spotkanie Clarka i Kary celem uratowania załogi. Nie wiemy, skąd pochodzi, a właściwie do kogo należy ten statek. Może to być NASA, ale nie wykluczałbym też firmy Luthor Corp, ponieważ w tym sezonie ma się pojawić Lena Luthor, czyli siostra Lexa Luthora, która obejmie władzę w firmie, a jej celem będzie świeży start i oczyszczenie jej rodzinnego biznesu, który przez kryminalne powiązania brata jest źle kojarzony. Co do Clarka i Kary, ich spotkanie może się przerodzić w dłuższą przygodę. Wiemy oficjalnie, że Superman będzie co najmniej w pierwszym i drugim odcinku. Mamy również kilka zdjęć z planu, które umieściłem jakiś tydzień temu na Facebooku, na którego was przy okazji zapraszam. Na tych zdjęciach widać Supermana w siedzibie D E O. Ma on dość ciekawe spotkanie z Hankiem Henshaw i wyobraźcie sobie, co by się stało, gdyby ta dwójka stoczyła walkę. Widzieliśmy już w pierwszym sezonie walkę między Hankiem a Karą, gdy ta była pod działaniem czerwonego kryptonitu, tak więc szanse na powtórzenie takiej walki są nikłe, no ale kto wie. Dalej mamy też zdjęcia, na których występuje już Clark Kent, znajdujący się w Catco Worldwide Media. Pamiętajmy, że z finałem pierwszego sezonu Kara awansowała ze stanowiska sekretarki i obecnie ma własne, osobno wydzielone miejsce pracy, ale nie wiemy, czym dokładnie będzie się zajmowała. Dodatkowo też jestem ciekaw spotkania Clarka z Jamesem. Z tego co pamiętam, jeszcze w pierwszym sezonie James mówił, że to właśnie Clark wysłał go do National City, aby ten pomagał Karze.
Więc tutaj może się wywiązać bardzo ciekawa rozmowa. Co do dalszych filmów, jutro jest premiera pierwszego odcinka serialu Agents of S H I E L D, więc również jutro pojawi się omówienie tego odcinka, a do tego jak znajdę więcej czasu, to jeszcze w tym tygodniu nagram coś na temat solowego filmu z Harley Quinn. Tak na koniec pytanie do was. Jako że teraz mamy już taki pierwszy wgląd na strój Supermana, jak go oceniacie? Czy według was jest on dobry, może nawet lepszy niż strój filmowego Supermana? Dajcie znać w komentarzach. Jak zawsze dzięki za obejrzenie tego odcinka, a jeżeli ci się podobał, to proszę zostaw łapkę w górę, to mi bardzo pomaga. Nowe osoby zapraszam do subskrypcji, aby być ze wszystkim na bieżąco, a my jak zawsze widzimy się na Facebooku, Instagramie i w następnym odcinku.